Pacjentka, która spadła ze schodów, ma już założony gips na złamaną rękę.
Otworzy pan drzwi?
Kobieta coraz bardziej boi się, że były mąż odkryje prawdę, że cierpi po ich rozstaniu i nadal go kocha. Czuje, że mąż zauważył jej nienaturalne zachowanie i podejrzewa, że wcale nie jest szczęśliwa w nowym związku. Postanawia mu więc udowodnić, że jest w błędzie.
Ja wiem, weź mnie jakoś obejmij albo coś, wiesz.
Jest, no dobrze, chodź.
Chodź, chodź. Tomasz, poznaj Damiana.
Witam.
Cześć, miło ci poznać. Jak się czujesz?
No, jak widzisz, coraz lepiej. No, miłość uzdrawia mnie dużo lepiej niż ten szpital.
Cieszę się, że wam się powodzi. A jak się poznaliście?
Na siłowni.
Przez internet. Tak, właśnie tak. Na siłowni, no.
No, kotku, pamiętasz, przecież byłam wtedy pierwszy raz na siłowni, nie wiedziałam, jak obsłużyć rowerek, ty mi pomagałeś, ty tak na mnie patrzyłeś.
Tak. Troszeczkę pomogłem, tak.
Nie no, przepraszam, ale to jest chyba lekka przesada. Może zabrałbyś tę rękę.
Tomasz, ja bardzo lubię się tak przytulać, no uwielbiam.
Dlaczego? No.
Jak ty uwielbiasz? Przecież ty byłaś zawsze przeciwniczką okazywania uczuć przy ludziach, no i takiego traktowania.
No ale widzisz, rozwód mnie wyzwolił.
Tak bywa.
Kotku, pamiętasz nasze pierwsze spotkanie na siłce?
Nasz pierwszy trening, tak?
Mhm.
A pamiętam, jak robiłaś przysiady, wtedy tak tą tyłeczek wypinałaś, że... <laughs>
Co, proszę?
No widzisz, wpadliśmy sobie od razu w oko od pierwszego wejrzenia.
No tak, no. A Asia wiedziała, że lubię sobie popatrzeć na zgrabne ciałko.
Ale proszę pani, dlaczego pani sama wyszła z sali?
<laughs> O,
Pani nie może tak spacerować po szpitalu. Proszę,
wiesz co,
Już, już, już.
wracam.
mam telefon, muszę odebrać.
Ale kochanie, wróć zaraz do mnie, dobrze? Już tęsknię.
Oczywiście.
Były mąż kobiety czuje, że ta nie mówi mu prawdy.
W porządku, także nie musisz się martwić.
Chce się upewnić, że nie ma kłopotów.
Możesz wracać do swojej.
Jest zaniepokojony zachowaniem mężczyzny, dlatego postanawia go obserwować.
O, a masz forę do sprzedania? O, super. Ty, no biorę, jasne, jasne, że biorę. Tylko wiesz co, będziesz musiał chwilę poczekać, muszę kasę ogarnąć, no. A jak to skąd ogarnę kasę? Ty, no pamiętasz tą laskę, co ją robiłem na hajs z siłowni? Ta starsza taka, no. No tak, no pokłóciliśmy się, ale spokojnie, wszystko idzie na dobrych torach, wiesz, ona teraz mi je z ręki, stary, bo ma przypał, wiesz, muszę jej pomóc, także wszystko będzie ogarnięte, no. Załatwię tą kasę. Zakochać się w niej? Co, ty oszalałeś, stary? Nie, nie bój się, nie grozi mi to, także spokojnie. Dobra, wiesz co, muszę kończyć. No, na razie, dzwonimy się. Hej, mogę ci zadać pytanie?
No.
Jak to jest być najseksowniejszą dziewczyną w tym szpitalu?
Wiesz co, weź sobie daruj.
Okej.
Od początku czułem, że z tym jej chłopakiem jest coś nie tak, ale nie sądziłem, że zobaczę i usłyszę coś takiego. On chce od Asi wyciągnąć tylko pieniądze, a ona jest w nim zakochana i tego nie widzi. Muszę jej pomóc. Ona musi wiedzieć, że jest wykorzystywana i jak najszybciej to przerwać.